Szkoła Podstawowa nr 16 wraz z przedszkolem nr 18 tworzą zespół szkolno-przedszkolny nr 6 w Rybniku, który mieści się w dzielnicy Boguszowice w sąsiedztwie parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Wychowanie w naszej szkole oparte jest na działaniach zmierzających do wszechstronnego rozwoju dziecka. Staramy się, aby uczniowie byli kreatywnymi i życzliwymi ludźmi, którzy w dorosłym życiu nie będą mieli problemów z nawiązywaniem kontaktów, wykorzystywaniem własnych umiejętności i podejmowaniem stawianych przez życie wyzwań. Wszechstronnemu rozwojowi uczniów służą nowoczesne pracownie przedmiotowe wyposażone w tablice interaktywne i projektory. Pracownia fizyczno-chemiczna wyposażona jest w pomoce dydaktyczne i sprzęt laboratoryjny, które znacząco wpływają na wzbogacenie wiedzy i umiejętności naszych uczniów. Uczniowie naszej szkoły mają do dyspozycji nowoczesną pracownię komputerową z dostępem do internetu. Uczą się kodowania i programowania, tworzą prezentacje multimedialne oraz poznają programy do tworzenia grafiki i tekstu. Placówka posiada tytuł Szkoła w ruchu. Nasi nauczyciele stale zachęcają uczniów, aby aktywnie brali udział w zajęciach wychowania fizycznego. Sala gimnastyczna, kompleks boisk sportowych i plac zabaw dają możliwość rozwijania sportowych pasji. Biblioteka szkolna jest miejscem bardzo chętnie odwiedzanym przez uczniów. Dzieci mogą tu czytać, uczyć się i miło spędzać czas. Aby wyjść naprzeciw potrzebom dzieci, księgozbiór naszej biblioteki jest stale uzupełniany.
Nasza szkoła to miejsce, w którym każde dziecko może rozwijać swoją twórczość, aktywność i zainteresowania. Różnego rodzaju zajęcia pozalekcyjne pomagają uczniom usystematyzować wiedzę, zdobyć nowe umiejętności, a także uczą samodzielności i motywują do dalszej pracy. Świetlica szkolna to na pewno miejsce wyjątkowe dla wielu uczniów. Chcemy, aby dzieci czuły się tu przyjemnie, komfortowo i bezpiecznie. Uczniowie korzystają także ze stołówki szkolnej. Staramy się, aby posiłki były smaczne i zdrowe. Na terenie szkoły organizowane są również liczne konkursy przedmiotowe, artystyczne i plastyczne. Uczniowie zawsze chętnie biorą w nich udział, a ich starania są nagradzane. Odnoszą także sukcesy w konkursach w różnych dziedzinach na szczeblu miejskim, wojewódzkim i ogólnopolskim. Szkoła bierze udział w wielu projektach unijnych. Ponadto placówka posiada tytuły Szkoły Odkrywców Talentów i Szkoły Przyjaznej Rodzinie. Podejmujemy działania, które mogą wesprzeć rozwój dzieci i społeczności lokalnej. Odpowiadamy na potrzeby środowiska lokalnego, organizując imprezy, spotkania, współpracujemy z instytucjami kulturalnymi i naukowymi. Przez rodziców placówka jest oceniana jako bezpieczna i przyjazna dziecku. Szesnastka to szkoła z tradycją.